Witam wszystkich serdecznie w Wadowicach w tą piękną sobotę już marcową w naszych papieskich Wadowicach.
Sobota Pływacka to zawody zorganizowane przez Małopolski Związek Pływacki, którego prezes pan Grzegorz Mytnik osobiście zaszczycił swoją obecnością tę imprezę. Współorganizatorem był parafialny uczniowski klub sportowy Karol Wadowice z panem Tadeuszem Habrzykiem na czele oraz kryta pływalnia Delfin pan Wiesław Ramos.
Czujcie się jak u siebie w domu. Nasze zawody, sobota pływacka, uważam za otwarte.
Zawody rozpoczynamy od sztafety 4x50 stylem dowolnym. W pierwszej serii wystartują sztafety Karol Wadowice, tor pierwszy, Jordan 2, tor drugi, Ósemka Oświęcim, tor trzeci, Kmita Zabierzów, tor czwarty, Kmita Zabierzów 2, tor piąty i Korona Kraków, tor szósty. Na torze pierwszym sztafeta Karola Wadowice.
Komisji sędziowskiej z Oświęcimia przewodniczył pan Stanisław Miernik. W zawodach udział wzięło 328 zawodników.
Grzegorz Mytnik, szef szefów w Małopolsce, wszystkich pływaków. Panie Grzegorzu, po raz kolejny spotykamy się na wadowickim basenie. Proszę nam opowiedzieć, o co właściwie tu chodzi, bo pływaków i pływaczek to jest cała, cała wielka fura.
Tak, jest bardzo dużo zawodników, z czego się bardzo cieszymy. Przyjeżdżają zawodnicy również ze Śląska na nasze zawody. Znowu jesteśmy w Wadowicach. No jak co roku, dzięki naprawdę fantastycznej organizacji tutaj obiektu, panu Wiesławowi Ramosowi się tutaj należą wielkie brawa za przygotowanie. Oczywiście pani burmistrz Wadowic również za to, że możemy tutaj gościć. Zawody, no jest to już pierwsza edycja w tym roku, a piąta w ogóle w sobot pływackich, bo przechodzimy na kalendarz szkolny z kalendarza, że tak powiem, zwykłego, z finałem w czerwcu na letnich mistrzostwach okręgu będą rozdawane nagrody dla najlepszych zawodników w całej edycji sobót pływackich.
Soboty pływackie to są zawody, rywalizacja bardzo młodych pływaków.
Tak. To są zawody dla dzieci od 11 do 13 roku życia. 10 również tam też, jak wiem, też startują zawodnicy. No są to, że tak powiem, ich pierwsze starty, początki, że tak powiem, rywalizacji.
A jak pan swoim fachowym okiem ocenia ich możliwości? Czy są wśród nich osoby, które kiedyś możemy zobaczyć na pierwszych stronach gazet, w telewizji?
Wie pan co, to jest tak, że po to to robimy. Po to to robimy, żebyśmy mieli takich Korzeniowskich, Kawęckich, takie Otylie, Po to są nasze działania, żeby tych dzieci było jak najwięcej, żeby jak najwięcej dzieci pływało i wyczynowo, żeby później, że tak powiem, jakaś część dotrwała do wieku seniorskiego i żebyśmy oglądali tych zawodników na olimpiadach i cieszyli się ich medalami.
Ale trening pływacki to bardzo wyczerpujące zajęcie. To nie jest od doskoku, jak niektórzy piłkarze na przykład robią.
Wie pan co, mnie, że tak powiem, mam troszeczkę doświadczenia w tym, ponieważ też tam trochę pracowałem wśród piłkarzy, ale i mam porównanie i to tutaj nie ma porównania, moim osobiście zdaniem. Pływanie jest bardzo ciężkim sportem i naprawdę tym dzieciom, którzy wstają często gęsto na 6 rano na trening, potem idą do szkoły, potem ze szkoły wychodzą i znowu idą na trening, naprawdę należą się wielkie brawa za wytrwałość i naprawdę ciężką pracą, bo naprawdę bardzo ciężka praca jest przed nimi, długa droga do sukcesów, a potem niestety nie jest to tak odzwierciedlane jak wśród piłkarzy.
No ale oczywiście z tej wielkiej grupy to nie będą wszyscy sportowcami wyczynowymi, ale to przecież w organizmie zostaje ta praca, którą teraz oni wykonują.
Znaczy, wie pan co, w moim mniemaniu jest układ tego typu, że te dzieci, nawet jeżeli nie będą mistrzami olimpijskimi, to na pewno będą wiedzieli, co to jest walka, będą wiedzieli, co to jest praca nad własnym ja, co się strasznie w życiu przyda.
No właśnie.
To jest mnóstwo dzieci odchodzi w wieku 13, 14, 15 lat, bo obierają różne drogi, albo sportowe, albo życiowe, bo to głównie w 15 roku życia mniej więcej się nakreśla już, że człowiek mniej więcej wie, co chce robić. Jedni zostają dalej zawodnikami, trenują dalej, inni odchodzą i tak, ale to te parę lat pracy na basenie zostaje w charakterze człowieka. I obserwowałem, jak Węgrzy całymi rodzinami, około 2000 ludzi, z jednym z najlepszych, Laszlo Czechem, z jednym z najlepszych pływaków świata, wskakiwali do wody i przepływali nad Balatonem 2,5 kilometra po prostu dla zabawy, dla jakiegoś takiego. I myślę, że do tego też trzeba dążyć, żeby ludzie pływali, żeby chodzili na baseny, żeby korzystali z tych obiektów. Tych obiektów się buduje coraz więcej. Co chwilę, co rok de facto odnotowywujemy nowe baseny i czy to w Małopolsce, czy to generalnie w Polsce. No i myślę, że jak najbardziej trzeba z tego korzystać, bo to jest samo zdrowie. Nawet zwykłe plumpanie się, nawet zwykłe pływanie takie bez tego, korzystanie z pływania, naprawdę to jest samo zdrowie.